Na górze róże, fiołki na dole. Wszyscy mieli rację. Udław się, koleś. I tym pozytywnym akcentem zaczniemy tutaj dyskusję o podziale linii na pięć części. Zjebie. Więc tak, mamy linię. Będziemy mówić na temat side linii, bo to jest prostsze. Tutaj mamy punkty, załóżmy, że jesteśmy od blue side'u. I linię, side linię sobie dzielimy na pięć sektorów. Numer 1, 2, sorry. Teraz ja jestem debilem. Muszą być cztery linie. Ok. Dobra, super. Na 1, 2, 3, 4, 5. Jeden pod własnym turetem, 3 pod turetem, przepraszam, na środku linii, 5 pod enemy turetem. 2 i 4 są pomiędzy strefami. Więc tak. Do czego to jest przydatne? Pierwsza część: komunikacja. Komunikacja. Generalnie tutaj chodzi o to, że masz, jak mówisz swojemu teammate'owi: hejka mordeczko, na przykład gank jest potrzebny, będzie możliwy, kiedy wave będzie się spuszował do ciebie, do nas w czwórce. O, ok. Dobra, no to teraz ustawiam wave'a w odpowiedni sposób. Albo po prostu jak grasz na bocie, bo na bocie jest dokładnie to samo. Jest 1, 2, 3, 4, 5. To z supportem możecie przy planowaniu gierki, i tutaj jest numer 2, planowanie gierki. Plan gierki. Rozmawiać na temat tego, w którym miejscu chcecie mieć wave'a, jak wygląda wave i tak dalej. Co te miejsca oznaczają? Generalnie ganki są niemożliwe, kiedy jest wave w jedynce, bo po prostu zazwyczaj musisz last hitować tutaj tu pod turetem, więc nie możesz follow-upować ganka. W dwójce freezujesz, w trójce masz even wave'a. Jak masz freeza w dwójce, no to z dwójki do trójki, do czwórki zbierasz wave'a, żeby w piątce dużo skraszować. Jeszcze są dodatkowe rzeczy, ale to głównie chodzi o to, żebyś był świadomy, w którym miejscu chcesz mieć wave'a. Bo na przykład w czwórce jesteś bardzo narażony na enemy ganka, tak? W piątce jesteś bezpieczny, bo możesz się cofnąć, bo wave się pushuje do ciebie. Ale w czwórce musisz uważać, powinieneś mieć wizję, jeżeli wiesz, że enemy leśnik jest w topside. Też musisz czasem uważać na postacie z dashem, na przykład Kindred, Jarvan czy coś, żeby oni ci nie obeszli tej wizji. Tym bardziej jak pokażesz, że tą wizję masz. Ewentualnie możesz sfejkować wizję W tym spocie i mieć warda w tym spocie. Jakoś. No ale no. Następna rzecz. Przykładowy matchup na topie, jak masz ranged. No powiedzmy ranged versus melee. To nie chcesz mieć wave'a w tym spocie. Tylko generalnie cały czas chcesz mieć tutaj. W tym miejscu wave'a. Żeby sobie wave'ika freezować i po prostu zonować oponenta od expa. I ty sobie last hitujesz, kiedy i pokujesz oponenta, który próbuje shoverować expa. Chociażby w ten sposób. Ok.